Dobry wieczór. To jest sobotni wieczór w Manchesterze. Państwo będą to oglądali w niedzielny poranek. My jesteśmy świeżo po drugim turnieju Grand Prix. Ze mną oczywiście redaktor naczelny po bandzie Bartosz Rabenda, Marek Biernacki.
Dobry wieczór.
Mareczku, tam jest kamerka.
I hello?
Odwracamy się.
Pozdrawiam.
Bartek, dzisiaj będzie krótko i na temat. WYGRANI i przegrani, tak jak nasza grafika wygląda. Słuchajcie, zaczniemy od Ciebie, Bartku. Kto jest wygranym tego dwudniowego Grand Prix?
Moim zdaniem ta cała czołówka, która teraz jest w Grand Prix, Bartosz Zmarzlik, nie trzeba dużo tłumaczyć, 40 na 44 możliwe zdobyte punkty w ten weekend. Jechał do jaskini Lwa na teren Brady'ego Kurtza, Dana Bewleya. Mówiło się, że jak gdzieś ma stracić tytuł, to tutaj. No i tutaj go nie stracił i wydaje się, że zrobił taki milowy krok do tego, żeby te 6 tytułów na swoim koncie miał. Fantastyczne dni w jego wykonaniu. Dzisiaj zwycięstwo. Szedł właściwie na komplet punktów, natomiast jak powiedział w rozmowie z naszym portalem, na ten ostatni start w rundzie zasadniczej coś tam innego sprawdził, więc możecie sobie zerknąć do wywiadu, który jest już i w wersji prasowej rano będzie i w wersji wideo jest u nas w osobnym filmie na YouTubie.
No to było trzecie pole.
Coś sprawdzał, dlatego tego kompletu można powiedzieć nie ma. Z wygranych na pewno Brady Kurtz, bo jednak pamiętajmy, że mimo tego, że tak wytworzyła się taka narracja, którą Brady sam też nakręca, że on jest w cyklu, żeby walczyć o Mistrzostwo Świata, to jednak to wciąż jest debiutant i te jego punkty, które przywiózł w tych turniejach, bardzo zbliżają go do medalu, być może srebrnego medalu, co w debiucie byłoby kapitalnym osiągnięciem, więc też to jest jego sukces.
37. Potężny.
Bardzo równo jedzie Fredrik Lindgren, bardzo równo jedzie Jack Holder i ja z bardzo dużym uśmiechem na twarzy będę oglądał ich rywalizację o któryś z medali. Zobaczymy, który jeszcze.
Tyle Bartek, Marek, szybciutko przegrani tego dwudniowego Grand Prix w Manchesterze.
Przegrani.
Dominik Kubera?
Ja tak, to ja zacznę, tu dobrze mi Łukasz podpowiada. No kochani, no to co widzimy z Dominikiem to jest dziwna sprawa. To jest chłopiec, facet, który umie jeździć na żużlu. Pierwsze okrążenie jako tako, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Traci pozycję. To jest w ogóle niedopuszczalna historia w Grand Prix. No ja nie wiem. Naprawdę Dominik...
To czego Dominikowi brakuje?
No więc Dominik prawdopodobnie sam musi sobie na to pytanie odpowiedzieć, bo to jest skomplikowana historia.
Gdzie może być przyczyna?
No nie do pomyślenia. <clears throat> No, na wstępni przegrani, no. Ja na Vaculika na przykład liczyłem bardzo, że on...
Dzielny wojownik ze Słowacji, Martin, dzisiaj prawie był w finale.
Tak jest. Prawie był w finale, ale prawie, no tak jest, Łukaszku, prawie robi różnicę, no i niestety prawie się nie zrobiło, no.
Ale prawie robi dużą różnicę.
No kto tam? No Bewley, no to też wielki przegrany. Wczoraj zwycięzca, dzisiaj nie wiem, tam 12, który on dzisiaj skończył?
Który był Bartek dzisiaj?
10.
10.
10, no to jest jednak obniżka poważna, czyli na pewno przegrany Bewley, co nie? Obaj Anglicy, bo Lambeth szału też.
Zależy, czy oceniamy cały weekend, czy tylko dzisiejszy turniej, tak? No bo 27 punktów jednak Bewley zrobił.
A dla mnie jeszcze, jak mogę wam przerwać tą dyskusję, wygranym dzisiaj był nie kto inny jak Kai Huckenbeck.
To na pewno, to na pewno.
Tak,
Zaskoczył was w tych...
to znaczy cały czas wiedzieliśmy, że w nim drzemie, że to może w pewnym momencie się odezwać, ale się odezwało.
No drzemie, drzemie, ale się nie wzywa.
Ale się odezwało, ale się odezwało. Dzisiaj, Kaj dzisiaj pojechał bardzo porządny turniej, bardzo porządny.
Trochę układał, trochę...
On nie zrobił dziś, Bartek, przepraszam, on nie zrobił dzisiaj tyle samo, co w poprzednich rundach wszystkich?
No o dwa mniej, tak?
No, to jest...
Bo ma razem 22, dzisiaj zrobił 10. Natomiast ja troszkę być może w kontrze powiem, że bardzo dobrze mu się ten turniej układał, bo dobrze wychodził ze startu, to oczywiście prawda, natomiast miał kilka razy duże szczęście, chociażby ten bieg, w którym jechał z tyłu, gdy został wykluczony Kurtz, ale szczęściu trzeba pomóc.
Ale szczęściu trzeba pomóc.
Oczywiście te 4 dwójki bodajże w rundzie zasadniczej, trójka, o mało co się nie otarło o awans bezpośredni do finału.
No.
To by była już prawdziwa sensacja, a z tego co tutaj można było usłyszeć w kuluarach, byli tacy, którzy chcieli za jakąś drobną stawkę nawet
Kaja na pewno do przegranych nie możemy zaliczyć.
To byłem ja, drodzy Państwo. Dzisiaj rano obstawialiśmy i się zastanawialiśmy, ja się zastanawiałem, czy nie postawić na Kaja Huckenbecka i przyznaję, że
obstawić Kaja Huckenbecka.
Powiem szczerze, że się bardzo poważnie zastanawiałem.
i w czasie turnieju zaczęliśmy delikatnie żałować, że tego przysłowiowego funta na Kaja nie postawiliśmy, bo kurs bodajże był chyba 150 do 1, ale
Coś takiego.
Ło!
hazard zostawmy na boku.
Tak jest.
Bartek, jak wygląda klasyfikacja? Bo chyba pewne rzeczy są już jasne, kto jest w tej góry.
No w pewnym sensie jasne.
Oj, jesteśmy w połowie cyklu, więc do jasnych rzeczy myślę, że jest daleko, zwłaszcza że nie dość, że mamy do rozegrania jeszcze 5 rund, to jeszcze są dwa sprinty, w których jest do zdobycia 8 punktów, więc tak szybko licząc, do zdobycia maksymalnie jeszcze każdy zawodnik, jeśli wszystko by powygrywał, ma 108 punktów. Być może matematyka mnie teraz zawiedzie, jest godzina późna, jesteśmy w Manchesterze, natomiast możecie nas z tego rozliczać w komentarzach, czy dobrze to policzyliśmy, ale chyba 108 punktów, jeśli wszystko ktoś by wygrywał, jest do zdobycia, bo jest sprint przed Gorzowem i sprint przed Wrocławiem jeszcze do rozegrania, więc te dwa sprinty jeszcze będą.
No. Dobrze mówisz. 5 po 20 i 8. Na pewno, na pewno.
Tabela wygląda tak, że Bartosz Zmarzlik jest na czele, 11 punktów nad Bradym Kurtzem, dalej jest Fredrik Lindgren, który traci 12 punktów do Kurtza, to już jest dużo, i 23 do Bartka, to jest właściwie ponad turniej, więc naprawdę sporo. Dwa punkty za Fredrikiem Lindgrenem, tu jest dość ciasno, jest Jack Holder, potem Dan Bewley 61 i gigantyczna przepaść.
Za Danem Bewleyem. Szóste miejsce to jest Andrzej Lebiediew z 46 punktami. Jeśli mogę się wtrącić,
I o tą piątkę mi chodziło. Ta piątka już jest rozstrzygnięta waszym zdaniem?
W zasadzie tak, ale to jest sport. W zasadzie tylko.
Panowie, jedno pytanie jeszcze, zanim będziemy kończyli. Co powiecie na temat Andrzeja Lebiediewa? Zaczął tegoroczny Grand Prix całkiem, całkiem, ale wydaje mi się, że zapomnieliście o Andrzeju w rubryce przegrani.
to jest to, o czym właśnie chciałem powiedzieć,
Gwałtowna obniżka, nie wiem, czy formy, czy sprzętu, trudno to wyczuć, on musi to wiedzieć.
że chciałbym wtrącić. Jak patrzymy na jego wyniki w poprzednich turniejach, on zrobił punkcik w sprincie w Landshut, był trzeci w Landshut i potem 2 razy 12 punktów. To są naprawdę dobre wyniki, bo to były piąte miejsca tuż za finałem, tak?
No oczywiście.
Sklasyfikowany w tych biegach ostatniej szansy, wyżej w tych biegach. No i tutaj 5 punktów na 44 możliwe z Manchesteru. To jest moim zdaniem pogrzebanie tego sezonu. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że Andrzej nie lubi tego toru, choć to zawsze był taki zawodnik walczący, który potrafił...
Nie wiadomo, ile Andrzej w ogóle w Manchesterze razy startował, żeby on go nie polubił. <laughs>
No Bartek też wiele razy nie startował.
Absolutnie.
No.
No ale miał już te
No nie
<laughs> Tak.
Sony tam, no te tam, no.
Wiadomo, jest to inny zawodnik, natomiast no, on miał szansę na coś dużego w tym sezonie po tym początku, a wydaje mi się, że po tym, co stało się tutaj w Manchesterze, już jakieś takie wielkie cele są dla niego niemożliwe.
Do przegranych zdecydowanie.
Natomiast myślę, że dla Andrzeja Lebiediewa zdecydowanie sukcesem w tym sezonie byłoby utrzymanie się w top 7 bez żadnych konieczności challenge'ów czy dzikich kart.
O, zdecydowanie.
Co prawda jest Łotyszem, więc no troszkę grając tutaj na nosie osobom, które przyznają te dzikie karty, ma łatwiej.
No będzie Ryga, może mu będzie sprzyjać.
Natomiast szansę na top 7 ma i myślę, że jeśli w tej siódemce na koniec sezonu się znajdzie, to dla Andrzeja to będzie sukces.
Marek, imię na M, Mikkel Michelsen.
Boże, o Mikelu mówić, to trzeba by tu książkę napisać. To jest facet, który potrafi wygrać z najlepszym i przegrać z najgorszym w danym turnieju. Dziwadło, no ja nie wiem, ja nie potrafię. Mikkel, nie wiem, no 3-0, 3-2, 1-0, no jakieś takie dziwne sprawy. Nie wiem, to Mikkelsen musi sobie sam odpowiedzieć, ale na pewno stać go na więcej. Na pewno stać go na więcej.
Byli wygrani, byli przegrani. Pora na rekordy. Bartosz Zmarzlik, dzisiaj liczba 66.
Finałów.
66 finałów. Przegonił samego Tomasza Golloba.
Goloba.
Marek, ty Bartek za bardzo nie znasz, no bo jesteś młody wiekiem, 20 parę lat, ale tutaj jest stary wyga. Finały na Wembley, wiele, wiele światowych imprez Marek masz za sobą. Był wtedy inny żużel za Tomka Golloba, no bo wielu porównuje. Tomasz Gollob, Bartosz Zmarzlik, na dole w hotelu mamy Tony Rickardssona.
To znaczy tak.
Jak w ogóle można porównać epoki?
On inny nie był, bo Rewolucja była w 74. Z dwójek na czwórki, co nie? Później były czwórki, rewolucja w kierownicach.
Mówimy o zaworach.
No, tak, o czterozaworówkach, tak. Kierownice, no to szybciej stały się króciutkie, co nie, więc sprzętowo to tamte czasy Golloba i Zmarzlika są, no na pewno jakieś tam niuanse są pozmieniane, ale są podobne. Natomiast Gollob, no trzeba to powiedzieć jasno, przeciwników miał no trudniejszych. Tam była plejada, co nie, nie będę tu nazwisk, bo wszyscy kibice znają, co nie, Rickardsson, Crump, co nie, Adams i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie jest wina Zmarzlika, że on się urodził w takim roku, że ma być może lżej.
Dokładnie.
Nie mamy sprawdzianu, jakby Zmarzlik pojechał z tamtym towarzystwem. Nie mamy takiego.
Dokładnie, nie można tych rzeczy porównywać.
Tego tak, to po prostu my musimy tych ludzi rozliczać z tego, co w swoim życiorysie, w swoim okresie kariery robili. No i koniec, co nie. Gollob przez 20 lat wyjechał jeden tytuł Mistrza Świata, srebra, brązy i tak dalej, no. A Zmarzlik 10 lat, 5 tytułów, szósty w drodze, nie zapeszajmy, co nie, jedno srebro. Także no naprawdę nie da się tego porównać, co nie, no nie da. Sprzętowo myślę, że to nie są wielkie różnice, bo to jest przedział tam 8-10 lat, także sprzętowo to nie są wielkie różnice. Bardzo bym chciał, przysięgam Bogu, tutaj kibice, słuchajcie mnie, bardzo bym chciał zobaczyć Zmarzlika w pojedynku z Crumpem, z Rickardssonem, z Adamsem, z Sullivanem i tak dalej, i tak dalej. Jak on by sobie tam radził? Ale tego się nie da zrobić, kochani. Tego się po prostu nie da zrobić. To już jest tak, jak jest. Każdy ma swój czas i ten czas wykorzystuje. No.
Panowie, bardzo Wam dziękuję za drugą pogawędkę w czasie naszego weekendu w Manchesterze. Ostatnia kwestia, trzema, czterema słowami, jak możecie określić sobotnie i piątkowe zawody. Myślę, że takiego żużla w cyklu Grand Prix w tym sezonie jeszcze nie oglądaliśmy.
W tym sezonie to bezwzględnie, to bezwzględnie. To są dwa turnieje rewela, normalna rewela, absolutna rewela. Każdy kibic zresztą oglądający żużel już z takiej perspektywy dobrego kibica widział, że to były turnieje rewelacyjne, rewelacyjne. Tutaj nie ma w ogóle najmniejszych wątpliwości w tym temacie.
Bartek?
Ja powiem tak, że cykl Grand Prix bardzo potrzebował takiego turnieju jak Manchester i myślę, że jeśli trochę tak jak na zasadzie innych dyscyplin w poniedziałek po weekendzie danego turnieju startowałyby bilety na kolejną edycję przyszłoroczną, myślę, że rozeszłyby się właśnie w ten poniedziałek, bo takiego ścigania nie było i myślę, że spokojnie mogę zaryzykować stwierdzenie, może we Wrocławiu coś się wydarzy, ale tory typu Gorzów, może Ryga, ale Vojens, Raczej no w tym roku już takiego ścigania nie zobaczymy, choć obym się okazał złym prorokiem.
Że może nie być. Tak.
Dziękuję Wam bardzo. My szykujemy się do spania.
Dzięki, dziękujemy.
Jutro wracamy do Polski. Moimi gośćmi był Marek Biernacki, legenda, jeśli chodzi o kibicowanie, Bartosz Rabenda, redaktor naczelny strony Po Bandzie. No i oczywiście prowadzący, czy starający się prowadzić mini program Łukasz Malaka. Pozdrawiamy serdecznie. Dobrej nocy.
Do zobaczenia w kraju, bye bye.
Do zobaczenia. Żegnamy.
Dobranoc.
O, pardon.